Trzy, dwa. Uwaga.
Achtung. Co? Uwaga. Uwaga.
Styl Warszawski prezentuje Stand Up Polska. Się rymuje.
Cześć, jestem Antek, jestem nauczycielem angielskiego i moje frustracje wylewam na scenie.
Cześć, jestem Maciek, z zawodu jestem synem i moje frustracje wylewam na scenie.
Cześć, jestem Krzysztof, byłem nauczycielem angielskiego, nic to nie dało, jestem dalej sfrustrowany, a moje frustracje wylewam na scenie.
Cześć, jestem Karol Kopiec i jestem nauczycielem angielskiego, jestem komikiem, jestem ninją, a e, to zaszczyt być w Rybim Oku. Wiesz, gdzie są tematy na stand-up? Tu.
Bo metro jest e, taką windą, tylko że jeździ w bok. I nie mówi się dziękuję, jak się wychodzi. A, w windzie jest trochę bardziej miło, nie? Bo, bo w metrze jest taka forma grzecznościowa, ktoś przed tobą stoi, to robisz tak. W metrze po prostu jak powiesz przepraszam, to wybuchasz. Nie, ale metro, metro jest taka winda w bok, winda pełna Gandalfów. Słuchajcie, nie, bo metro nie skręca, więc siedzenia tak trochę tracą na atrakcyjności, więc najlepsi są ci, co stoją jako Gandalfy, nie? Następna stacja Mordor. O, mój stop. Dobra, to nie koniec. Jest jeszcze lepsza pozycja w metrze niż, niż na Gandalfa stojącego, jest Gandalf siedzący. Jestem przekonany, że wiecie, która to jest pozycja w metrze. To jest ta przy wejściu, gdzie jest Gandalf wykręcona rura. Siada się przy tej rurze przy wejściu, tylko po to, żeby się nie dotykać za bardzo z innymi ludźmi. Tylko szansa, że do kogoś dotkniesz, to jest taka, że tam stópkami troszeczkę i, i tutaj udem, nie? Czasami ktoś cię puknie, nie? Chciałeś.
Ja, mogę, ja tak po centrum mogę cały dzień. Naprawdę. Nie ma to jak jeżdżenie po centrum w sobotę. Wszystko pozamykane, a i tak kurwa nie ma gdzie zaparkować.
Gdyby Warszawa miała centrum, to byłoby tam bardzo ciężko zaparkować.
O, to to proszę bardzo. Tu, to bardzo ładnie tu pani sobie zaparkowała.
Ponieważ Warszawa centrum nie ma, więc ciężko jest zaparkować po prostu.
I jeżeli udało wam się szybko znaleźć miejsce w centrum, to jestem przekonany, że parkowaliście na kopertę. Czyli wręczyliście łapówkę za wskazanie miejsca. Pod smykiem jest taki koleś. Kojarzy mnie już chyba kiedyś mu dałem dychę. I bardzo dobry jest w tym, co robi. I ostatnio okazało się nawet, że może z tego wyżyć. Ostatnio mi wskazał miejsce w nowych Air Maxach.
Jak tutaj nie będzie miejsca, to nie wiem, jadę na kabaty chyba. Stoi dalej. Tak nie należy parkować, ponieważ blokuje się ciąg komunikacyjny.
Miałem ostatnio, słuchajcie, bardzo dziwną sytuację na światłach w centrum. Eee, te światła są tak skonstruowane, że tak naprawdę czy się przyciśnie ten przycisk, dotknąć, hm, tak? Dotknąć, przycisk, przyciśnij przycisk, dotknąć, czy nie, to i tak to światło się nie zmieni. I tak stałem, myślałem o czymś, naciskałem ten guzik, to się nie zmieniało. Wypaliłem siedem papierosów. A szedłem po papierosy do kiosku naprzeciwko. Jest jeszcze torowisko, nie? I tak sobie myślałem, wyspa. Co bym wziął ze sobą na wyspę? Karton fajek.
Tak naprawdę tematy do stand-upu możemy znaleźć na ulicy. Wystarczy wyjść przed klatkę, wyjść przed blok, rozejrzeć się, dostrzec tą osobę, która próbuje zaparkować, albo te dziesięć osób, które próbuje wcisnąć guzik, żeby przejść na drugą stronę na Placu Konstytucji, albo pojechać metrem i zobaczyć postacie z rodem z Tolkiena. Każda rzecz ma w zasadzie dwa oblicza, tak? Tą wkurzającą i tą wesołą. My podjęliśmy się zadania znalezienia tych rzeczy, które wkurzają i wyciągnąć z nich tą śmieszną stronę.
Te wszystkie problemy, te, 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 te kluczenia, to może przez, przez trudne dzieciństwo, bo ja miałem naprawdę trudne dzieciństwo, byłem molestowany. E, ciągle dotykała mnie bieda. E, naprawdę mój tata bardzo mało zarabiał, e, ledwo nam starczało od pierwszego do pierwszego wieczorem. E, tak, ale, ale on był prawdziwym mężczyzną, był, był, był trochę jak Leon zawodowiec, wiecie, nie umiał czytać i pisać. E, I moja matka zawsze umiała sobie świetnie poradzić z tym, że e, z tym, z tą naszą biedą, na przykład rysowała mi kanapki do szkoły.
Jak mawiała moja babcia, uśmiechajcie się, póki macie ząbki.